Cześć, siemaneczko, z tej strony Fazzi. Witam was na moim kanale. Dzisiaj jest bonusowy odcinek, bo inny się tak dobrze udał i bo mam ochotę nakręcić. Jesteśmy na mapie Ciemna Strona Księżyca em, i przejdźmy do filmu. Start. Już wszystko jest zrobione. Autor. Autorze. Animacje białe siła powietrzna. Funkcje postacie białe. Fabuła. Ta, tak jak w poprzedniej części wciela się w cie, cie, Cześka, który został zamknięty w więzieniu. Mm, więzieniu na słońcu przez złe świnie. Poznaj jego zapierającą dech w piersiach przygodę. Pomóż mu powrócić na ziemię. Ustawienia. Cząstki wszystkie. Jasność dowolna. Zasięg renderowania minimalny. Zaczniemy. Uuu, biała siła powietrzna. Ciemna strona słońca. O! Nowa seria. Kurwa. Moja głowa. Gdzie ja jestem? Muszę znaleźć drogę ucieczki. O wiem, sprawdzę najpierw, czy nie ma przejścia w kiblu. Dobra, sprawdźmy przejście w kiblu. To jakoś marnie działa. Tu nie ma kluczyka. Ale kozacki kibel. <laughs> Nie ma kluczyka. Super. Mm. Gdzie my moglibyśmy szukać? Co, ja już jestem bezradny. Gdzie mógłbym poszukać? O, policja. Co tam tu się dzieje? Serio, tu nie ma nic? Nie ma nic. Nie ma żadnego schowka tajnego. O. O, minutkę. W mojej celi znajduje się klucz do wyjścia, ale ciężnik pro, proboszczem zamknął mnie dla pokuty. Z łaski Bożej pod wszelkim pozorem mnie nie wypuszczaj. Co mam zrobić? A niestety muszę to zrobić. Do widzenia. Może ściszyłbym te głosy, bo trochę głośno jest. Serio? Ale kozacko, nie, wow. Nie. Zobaczę, czy tu gdzieś jest klucz, gdzieś jest coś. Um, nie ma tu niestety nic, dlatego idę sobie tutaj um, dalej.
Mm, zobaczę, czy to w tej celi coś jest. O, guzik święcony. Ale pięknie. Mamy guzika święconego. Zobacz, na co można go położyć? Można kłaść na rzeźbiony kamień cegłę. Dobra, kładźmy. Stój! Żeby dostać się na te drzwi, musisz przejść test święconego bimbru. Jeśli uda ci się, się wbić z butelki, otrzymasz zbawienie. Świętego żula, miecia. Kurwa, nie takie rzeczy się piło. Dawaj, ksiądz, flaszkę. Święcony bimber. Chciał ksiądz nam gdzieś ten wasz zakon, jeżeli mi to tylko... Nie, nie rób tego. Święcony bimber... Święcony bimber duży ilość jak właściwości grom tup, tupnie... E, minutkę. Czytam jeszcze raz. Właściwości grom dupne, nie słucham ani słowa. Dobra. Niech wybuchnie. O. I dupnęło. Kurwa, ale i, i tutaj dupnęło. Zobaczymy, okradniemy. Dzień dobry. Kim pan je? No to i jak ja mam to przejść? Ej, coś tu nie gra. Serio. Coś nie działa. Można otworzyć jakoś pojazd, czy co? Ej, dlaczego to nie działa? No dawaj no. Będziemy myśleć, bo mam nadzieję, jak dowiedziałam się wreszcie, jak to działa. Kurde, pawcik tu wisi. To pewnie dlatego nie było nowego dnia zagłady. Przeszukujemy jeszcze pawcigowóz. Może będzie tam coś fajnego. Ojejciu, dlaczego nie funkcjonuje pawcik? Może kluczyk gdzieś będzie do skrzyni. Nie, może on ma. Może ten gość ma klucz. Ale może tu gdzieś w celi jest. Dlaczego nie mogę tam przejść? Ale beka. Nie mam nigdzie klucza w ekwipunku? Nie mam nigdzie klucza w ekwipunku. Dawaj klucz!
Tu nigdy nie można przejść. A, może gdzieś tu jest klucz od pawcikowozu. Zobaczmy, gdzie jest klucz od pawcikowozu. Dawaj klucz. Pawcikowu klucz. Wiedziałem też dlaczego. Przekaźnik. Chyba Pawcik lubi ich używać. On jest na czymś napisany. Chodźmy wi- wybił Pawcika nie wy się po cię przy jego Pawcikowóz. Redstone postaw command bloki i zmartwychwstanie. Ale dupnęło. Dobra, jedziemy. O! O, to takie, takie, takie buty. Dobra. Prób, próbujemy to przejść. Oj. Ile razy mogę to przechodzić? Chyba zobaczymy się po małym cięciu, jak to przejdzie. Ale stek już będziemy mieć na drogę. O! Przejdę to. Uda mi się. O nie, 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 nie. Tak blisko byłem. A jak już będzie jakiś tam skromny materiał. Bo też nie może być za krótki. Rozumiecie samemu, jak to jest. Dojeżdżamy do celu. O, i murek. Rozbiję pawcikowóz, nie posiadam hamulców. Zaraz się rozbiję pawcikowóz, nie posiadam hamulców. Ale dupo. Zobaczymy, gdzie jesteśmy. Czy tu ktoś jest? Nic nie ma. Skrzynie. Zobaczmy, czy tu coś jest. Dzień dobry. Możesz ciszyć od razu muzykę. Pogoda, wrogie stworzenia. Wszystko tak, tak może. Bo może będzie głośno, nie wiem. Co tu się dzieje? Ok, get on, what colon in the oven letter. Na to lepiej nie patrzeć.
I spalił się. Czy tu jest coś za obrazem? Może nie tu trzeba było wejść? A tu coś jest? Nie ma nic, coś nic za obrazem. To jak to ma wreszcie być? A, tu takie drzwi. Co możesz zrobić? Chyba muszę coś położyć, żeby móc przejść przez te drzwi. No i drzwi mi zamykają przed nosem. No dobra. Uporam sobie z tym. O. Guzik. O. Zawsze te guziki mogę klikać, ale resztę też nie. Dobra, przejdźmy tu. Jak wróci? Takie ważne pytanie. Gdzie ja jestem? O, znalazłem radio. Może uda mi się wreszcie połączenie z sąsiadem. Halo, sąsiad, słyszy mnie? Szumy. Chyba nic się niego, ale pierdy, coś się dzieje. Radio zepsułem. Sąsiad? Siema, Czesiek, musimy szybko to stąd iść. Sąsiad, wreszcie udało mi się ciebie znaleźć, ale czemu potrzebowałeś tak długo? I mam wejść do łódki. Wskakuj do łódki. Właśnie, o kurwa, przyjąłeś już, jestem za późno. Przyjąłem kogo? Roksu koksu. Czy ktoś by powiedział Roksu koksu? Czas na koksowanko z Roksem jest do Roksu jaskini. No takie przejście też chciałbym mieć. Grasz jako sąsiad. Nie, Czesiek, też chciałbym mieć takie efekty przejścia. <laughs> Nawet niezłe, tylko na czym to ja skończyłem. A, no tak, nie Roksu koksu, prowadzi ścieżka. Muszę cię uratować. Zapytaj się Józefa Stalina, gdzie znajduje się Roksu koksu. I załatwiona sprawa. Dobra, to gdzie jest ta osoba, której mam szukać? A, jak dobrze się widzieć, towarzyszu. Józef, jak to dawno żeśmy się nie widzieli. Długo już ty tu się... No, z rok już tu siedzę. Powiedz to, co mnie sprowadza. Rox jaskina, po jakie grzyby zapucha. Bezpośrednie spotkanie z największym dyktatorem, mistrzem Roxem, Roxem Coxem. Ale porwało on mojego Tutaj Czeszka. Dobra, Rox jaskinia znajduje się na północy zachodu, stąd przy strefie. A nie chcesz może, żebym z tobą poszedł? Nie, jeszcze nie pora komunizmu. Komunizm wkrótce się odrodzi, a ja stanę na jego czele. To chyba tutaj na końcu ścieżki znajduje się Rox jaskinia. Dobra, zobaczmy, gdzie my jesteśmy. Co trzeba zrobić? Żeby wejść do Rox jaskini, musisz najpierw pokonać Kaśnicie. Mogę ją znaleźć. Nie wiem, kurwa, poszukaj sobie. Powinno być wkrótce namioty. Tu jest jakiś ogólny stan. To dlaczego ty żyjesz? Umiera. Nowe zadanie. Znajdź i pokonaj księżniczkę Tarni. Hmm. To chyba jest bardzo widoczne. Ale okej. I tu znowu nic nie ma. Zobaczmy, w jakim namiocie ona mogła być. O. W takim namiocie. Dobra, to zobaczmy, gdzie tu można wejść. Hmm. Gdzieś tu musi być jakaś droga, no. Musi być. To tak naprawdę nie tutaj. Sprawdź namiot naprzeciwko. Serio? Serio? A tak serio to tam, gdzie jest strzałka. No to chyba się nie dowiem. No to gdzie można jeszcze pójść? Woda z tapristy. Zakaz deptania wody. Nie ma tu nic? Pff, gdzieś tu coś musi być, serio. Dobra, jeden po drugim namiocie przeszukujemy. Aż znajdę namiot, w którym jest jakieś przejście. Nie ma. Serio, będę teraz każdy namiot przeszukiwał. Ja tę mapkę już kiedyś grałem. Na solo. Ale no nie wiedziałem, że ją tak szybko można o niej zapomnieć. Kumacie, o co chodzi?
Ja nie wiem, jak teraz to przejść. Kurczę no. Jeszcze musi być jakieś tajne przejście albo coś w tym stylu. No ho, gdzieś tu musi być. Też nie mam czasu. Dobra, mam czas, ale... Gdzie tu może być jakieś tajne przejście? Ojeju. No gdzie tu jest tajne przejście? Człowieku, i ty teraz mi powiedz, gdzie tu to tajne przejście jest. Ja szukam i szukam i nie mogę znaleźć. O, myślę, shulker boxy jako to. Bardzo dobry pomysł. Ale lepsze byłoby po prostu te same cegły albo coś. Nie wiem, gdzieś tu musi być przejście. No serio, ej to... Może jakiś guzik? Albo coś. O! Dokładnie tego szukałem. O. U, dzień dobry. Czy użyć sąsiadowy moc latania? Wypuść... Mm, wróć Roxu jaskinię albo kara śmierci. Czy możesz otworzyć rok jaskinię? Lubię pizzę z salami, więc otwórz rok jaskinię. No tak to się robi. Dziękuję. I tak się załatwia interesy. Bo lubię pizzę, to i rok jaskinię mi otwiera. No i wchodzimy do Roxu. O, te przejścia to są kozackie. Grasz jako cie Ciesiek. Czesław, uważaj. Kurwa, dlaczego ten Roxu koksu... A, sąsiad, Ciesiek. Wreszcie udało mi się cię znaleźć. Sąsiad, jednak wróciłeś, żeby mnie uratować. Ale czy przypadkiem nie udało ci się... W... Obawiam się, że gdzieś tu jesteś. Czy ktoś tu powiedział Roxu Koksu? Uciekaj, Ciesiek. Jak odwrócę jego... Ja odwrócę jego uwagę. Wow. Dlatego tu się nie spodziewałem, że sąsiad ma morze. Nie, sąsiad. A. No i jak widać, wielkie dzięki za przejście mapy. Już się skończyło. No to co mogę jeszcze powiedzieć? Dzięki za oglądanie. I no zobaczcie, jak ta mapa będzie wyglądała. Kozacka mapa, zobaczcie sobie. To kozacko jest zrobione. No, zobaczymy się w następnym odcinku. Albo mapce. Dwa kanały będą mapki i to. I siemaneczku, ja byłem Fazzi. Wbijajcie na mój kanał i lajkujcie, jak się wam to spodobała. Siemaneczko, pa pa.